Ja mam na imię Edyta, prowadzę bloga Pasja Smaku i Marta zaprosiła mnie do udziału w tym konkursie.
Ja jestem Marta, prowadzę bloga kulinarnego Kolorowo-Torcikowo. I dzisiaj spróbujemy Wam przygotować coś pysznego. Będziemy przygotowywały krem ze szparagów z krewetkami.
Z krewetkami.
To chyba nam się udało.
Chyba tak, mam nadzieję, że zupa będzie mistrzowska.
Pyszna.
Dobra, gdzie masz łyżki? Żebyśmy teraz spróbowały w końcu.